Dzień dobry Państwa, z tej strony Mariusz Giemza, firma Affidea. Dzisiaj jesteśmy na pikniku w Cieplicach. Chciałbym Państwu zaprezentować nasze usługi naszej firmy, firmy Affidea, która jest na Dolnym Śląsku, w różnych miejscowościach, właśnie w Wałbrzychu, w Legnicy, we Wrocławiu. Zajmujemy się diagnostyką obrazową, jak tomografem, rezonansem, radioterapią oraz pozytonową tomografią emisyjną. Zachęcam do nas na nasze badania, do naszych placówek na Dolnym Śląsku. Dziękuję.
Nazywam się Katarzyna Bojarowska, jestem specjalistą radioterapii onkologicznej, doktorem nauk medycznych. Od roku dwa tysiące ósmego pracuję w Międzynarodowym Centrum Onkoterapii, Radioterapia Wałbrzych, ulica Sokołowskiego cztery. Reprezentuję firmę Affidea. Nasz ośrodek radioterapii jest drugim ośrodkiem na Dolnym Śląsku. Corocznie napromieniamy, czyli leczymy onkologicznie promieniami pacjentów w granicach dwóch tysięcy. Nasi pacjenci mają dostęp do radioterapii szybko, sprawnie. Nasz personel jest wysoko wykwalifikowany. Pracujemy codziennie od godziny ósmej aż do ostatniego pacjenta. Zarówno diagnostykę onkologiczną, jak i leczenie promieniami prowadzimy dla pacjentów ubezpieczonych bezpłatnie, ale również zapraszamy pacjentów nieubezpieczonych. Wtedy procedury są odpłatne. Nasi pacjenci czują się u nas bardzo dobrze, bo nasz ośrodek jest ośrodkiem małym, profesjonalnie prowadzonym i w naszym ośrodku każdy pacjent jest nam bardzo bliski, dobrze znany. Pacjenci są zadowoleni z leczenia. Prowadzimy leczenie skojarzone z oddziałem chirurgii onkologicznej w Wałbrzychu, a także z oddziałem chemioterapii. Docierają do nas, ponieważ jesteśmy dobrym ośrodkiem, docierają do nas pacjenci i z innych okolic, ze Jeleniej Góry, ze Zgorzelca, z Bogatyni. Mamy również pacjentów z Opola i z Katowic. Dziękuję.
Dzień dobry, Iwona Włodarska-Polińska, lekarz, onkolog, radioterapeuta, firma Affidea Polska. Jesteśmy firmą, która posiada sieć ośrodków diagnostyki i terapii nowotworów. W Jeleniej Górze jesteśmy po to, żeby poinformować społeczeństwo o możliwości łatwego i szybkiego zdiagnozowania i terapii nowotworów złośliwych. Bierzemy udział w działaniach promocyjnych od wielu lat. Chcemy, aby nasze społeczeństwo miało jak największe szanse w walce z chorobą nowotworową. Jednym z takich działań właśnie jest Uczestnictwo w tego typu imprezach i wyjście do pacjenta, aby w momencie rozpoznania nowotworu złośliwego wiedział pacjent, gdzie ma się udać i gdzie może szukać pomocy. Nasza firma działa zgodnie z zasadami również w ośrodkach publicznych. Mamy podpisane umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia. Dzięki temu pacjent może być leczony szybko, w dobrych warunkach i bezpłatnie.
Wykłady popularno-naukowe w auli Politechniki Wrocławskiej. Następny już za siedem minut.